Siema, z tej strony Squllowski do was w kolejnym odcinku z Margonem Randomizer. W dzisiejszym odcinku będziemy, myślę, tak 5 leveli sobie expimy i oczywiście z losowym utrudnieniem, żeby nie było za łatwo. Ja zachęcam was do zostawienia komentarzyka z nowym wyzwaniem, łapki w górę, subskrypcji na tym kanale z dzwoneczkiem, a ja bez zbędnego przedłużania lecę z odcinkiem. Jak widzicie, mamy już koło, wybrałem 6 komentarzyków z poprzedniego odcinka, które by się sprawdziły jako dobre utrudnienia i wyzwania w tym po prostu odcinku. Więc uwaga, losujemy. I zobaczmy, co mi wypadnie, uwaga. Graj bez kamyków teleportacji, czy po prostu nie mogę w żaden sposób się teleportować do miasta, ja to przynajmniej tak rozumiem. Autora wiadomości macie gdzieś tutaj pewnie, który, znaczy komentarzyka, który taki zaproponował. No i w sumie to tyle, więc przechodzimy do rozgrywki. Jak widzicie, zrobiłem sobie mini dofinansowanie na tą postkę na poczcie, ale jak będzie jakieś wyzwanie, które będzie zabraniać na przykład, nie wiem, używania heroików w eku czy coś, to i je wylosuję, to po prostu zdejmę to. A teraz jeszcze tak na szybko pokażę wam, jak kończę pierwszego questa zakonu planu astralnego. Żeby po prostu mieć już się załatwione na przyszłe odcinki, nie po to, żeby się po prostu łamać to wyzwanie braku zakazu teleportacji, ale żeby na przyszłe odcinki już nie musieć robić tych questów po prostu. Więc idziemy teraz zrobić questa do Ithan. Po drodze wstąpiłem też do Castora, żeby sobie zakupić trochę miksów na expienie. Dochodzimy już powoli do Ithan, żeby skończyć drugiego questa teleportu. Co się w ogóle jest przeciwną rzeczą, którą ma być w odcinku, bo my mamy się nie używać teleportów, ale my nie mamy nie używać kamyków po prostu. I na przykład takich zwojów też myślę, że nie możemy używać. Ale po prostu załatwimy sobie, jak mówiłem, te questy. Idziemy do Karkahan. Ej, ja sobie tak teraz myślę, że przecież jak będziemy robić questa do Verbin, to będzie trzeba zanieść kuferek do Ithan, a my nie możemy używać żadnych teleportów i kamyków, więc będziemy musieli tam iść z buta. O nie, ale żeby nie było, ja to nagram i zrobię z tego jakiegoś takiego mega szybkiego timelapsika jak idę, żeby nie było, że się teleportowałem czy coś. A teraz kontynuujemy drogę do Karkahan. No, ja już zrobiłem questa do Karkahan, jak widzicie. Tam było przez chwilę widać, też tutaj mam to. <laughs> Zapomniałem to nagrać, bo się zamyśliłem. Ale no, mogę się teleportować, więc idziemy ostatniego jeszcze Verbin. Tu będzie chyba najciężej, ale zobaczymy. I zdecydowałem też, że mam te 5 wyzwań, które są na ten odcinek i po prostu jak wbijemy level kolejny, czyli ten 31, to losujemy kolejne wyzwanie, bo po prostu mamy wtedy te dwa utrudnienia, te dwa wyzwania, bo tak z jednym wyzwaniem, które trochę nie za bardzo wnosi nic do ekspienia, no bo wiadomko, że jak się wywalę na goblinach, to po prostu poczekam te 2-3 minuty i dalej będę ekspić, a tak to nie ma większego sensu, bo na przykład nie robię żadnego zakonu równowagi czy czegoś takiego. Dlatego po prostu wylosuję, jak mówiłem, kolejne wyzwania i to będzie chyba git. A my widzimy się w Verbin. Jesteśmy już w Verbin, tutaj mamy zakon planu astralnego, zezwolenie na teleportację Verbin.
Tutaj tak, tak. I musimy zapierdzielać do Ithan, więc widzimy się tak naprawdę, jeśli chodzi o coś, to najwyżej coś wspomnę jeszcze. A tak to po prostu timelapsik. Zium. No, jesteśmy już w Ithan, zaraz skończymy tego questa. Tylko jeszcze musimy dojść do członku zakonu planu astralnego. I się zobaczy. Dobra, jesteśmy i cyk, cyk, cyk. I wracamy do Werbin i kończymy ostatniego questa z zakonu planu astralnego. Zajęło mi to aż 3 minuty XD. Dobra, i cyk, i cyk, i cyk. No i pięknie. No i idziemy teraz expić na gobliny oczywiście. Dobra, zaczynamy powoli exp na goblinach. Bez żadnego utrudnienia, całe szczęście jak na razie. Ja sobie już założyłem, jak widzicie, te unikaty tutaj, więc jak wbijemy 31, to sobie założę heroic. Ej, smutne będzie, jak mi wylosuje że nie mogę wybierać jakiegoś części ekwipunku i to będzie akurat, i to akurat będą te herobutki. To będzie takie zło. Ale dobra, mniejsza. Expimy, expimy. Jak widać, bardzo szybko wsiada ten exp. I bo już tak naprawdę zaraz skończymy. No 2% za jednego mobka, jak widzicie tutaj, więc to nie jest jakieś wyzwanie. Ale zaraz będzie wyzwanie, jak wylosujemy kolejne wyzwanie. I trochę taka grasówek poszła, ale to już mniejsza. Jakiś unihełmik, ale to xujemy, bo niepotrzebny. O, i jest level 31. Dodajemy na intelektu i losujemy kolejne wyzwanko. A więc... Oh shit. Oh shit. No to udajemy się teraz do Castora, żeby sobie kupić broń pomocniczą na 30 level. Więc widzimy się za chwilę. Jak widzicie, my już jesteśmy w wichrowych szczytach i prawie jesteśmy, no jeszcze uroczysko, jeszcze tam chyba zniszczono opactwo i będziemy już w Ithan. Także widzimy się za chwilę. Dobra, my jesteśmy już w Ithan i idziemy teraz do baraków na bodajże drugi poziom, żeby od tam adepta Ceinara, czy jak mu tam, kupić <laughs> broń pomocniczą, bo to będzie teraz tragedia. To będzie tragedia. Zobaczymy, ile będzie wyjebek po prostu, no. Nie oszukujmy się. Na to innego słowa chyba nie będzie po prostu, więc adept Cera... Aha, Ceranir, dobra. I broń pomocnicza na level 35 i 28, bo na 35 nie jest, jestem za nisko i to. I ubieramy, no i <laughs> widzimy się z powrotem w Werbin. Teraz się bawimy trochę w Paladyna, bo mamy atak fizyczny i magiczny w wysokości 100. No więc, no będzie ciekawie. Zobaczymy, jak sobie poradzimy z pierwszym goblinem.
O shit. O kurde bele. No to będzie ciężko teraz expić. Może zjedziemy sobie na jakiś... O, właśnie. Pierwsza wyjebka. Chodźmy może na jakieś niższe ekspowisko ala powiedzmy Zulusy czy coś. A w ogóle herobutków nie ubraliśmy, to też warto wspomnieć. Ale pójdźmy chyba na Zulusy, żeby, że tak powiem, przyjemniej się nam expiło i nie padało. Dobra, my już dochodzimy do Karkahan i zaraz będziemy się widzieć tak naprawdę już na Zulusach. Tylko może jeszcze sobie odbierzemy tutaj quest Zakon Równowagi, dzięki któremu będziemy mogli bić Zulusy, że tak powiem. Tylko czy ja mogę od razu... Aha, muszę najpierw Tygrysia Granica i jej mieszkańcy, czyli kolejna wyjebka będzie, ale to mniejsza. Zobaczymy, jak nam pójdzie exp na Zulusach, bo jak nie, <laughs> to będziemy musieli się jeszcze cofać niżej, czyli na mrówki XD. Dobra, załóżmy sobie hero chociaż to. Broń, tu jakiś żubra. A żubra pokonam? Tak, żubra pokonam na easy, ale on mi zadaje za mało expa, więc musimy znaleźć coś, że tak powiem, bardziej okazyjnego. No. Dobra, tu mamy grupkę trzech Zulusów. Jezu, ich chyba nie pokonam, o nie. A nie, bo one mnie już nie atakują. Dobra, to easy. To spróbujmy najpierw z jednym Didongulą. Zobaczmy, jak nam z nim pójdzie. No, z nimi idzie tak powiedzmy sobie, no. 1,7. Dobra, z Zulumulu jak mi idzie, zobaczmy. No, z Zulumulu też, czyli możemy już tak naprawdę bić dwójki, ale na trójki wolałbym się aż tak nie pisać, bo to może nam nie pójdzie aż tak dobrze. No widzicie, na dwójki to ledwo, ledwo, a na trójki nie byłoby za fajnie, więc dlatego się lekamy. Tutaj Nunagula i tak naprawdę widzimy się, jak wbije kolejny level. Z kolejnym utrudnieniem, Boże święty. Na co się pisałem, na co się pisałem. I tak, proszę Państwa, zaliczyliśmy kolejną wyjebkę na jakimś gównianym Nuna Furle. Nie wiem, po co go atakowałem i widzimy się, jak skończymy. Jak znaczy odrodzę się i wbiję kolejny level. Dobra, została nam ostatnia grupka i uwaga, uwaga. Czy wbije ona level? Tak, wbiliśmy 32, nareszcie, awansowałeś na poziom 32. Oczywiście punkt tego, ej, w sumie możemy aktywować już umiejętności, ale teraz mniejsza o to, losujemy sobie kolejne utrudnienie. I uwaga! Super. Nie no, kozak, jeszcze się pozbawię mojego superheroicznego ekwipunku, więc dobra, zaraz się widzimy, jak będę mieć zwyklaki na sobie z apki, bo eku z apki wiadomka najlepsze. Dobra, ja jestem po zakupach w aplikacji i właśnie wbijam do gry, żeby zobaczyć, co tutaj mam ciekawego do założenia. Kupiłem sobie po dwie pary, bo ten odcinek się kończy na 35 levelu, więc dobra. Łapki <laughs> musimy zamienić na hero rękawice. Ała. Zbroję też na... Ała, razy dwa i butki. Oj, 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 ała, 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 ała. Zobaczmy, czy chociaż ubijemy Didegulę takiego prostego. No.
Zapowiada się ciekawie. <clears throat> O, na przykład, a możemy sobie zwyklaki z nich zdobyć. O kurde, o shit, no to zginąłem. No, także widzimy się jak już wyekspię ten 32 level, może jeszcze jakąś wyjebkę zaliczę czy coś. Dobra, postanowiłem, żeby już ten exp był trochę przyjemniejszy, bo zapomniałem, że ja umek sobie nie rozdałem, więc rozdamy sobie teraz umki. Więc tak, bijemy od ognia, ale walniemy na fuzję żywiołów, tak dwie i jedną jeszcze na życie, i jedną na koncentrację many, i jeszcze jedną na życie. I edytujemy mistrzostwo i sobie wykupimy pierwszy level i zapętlimy fuzję żywiołów, żeby wzmocnić i ulepszyć nasze ekspienie, bo fuzja żywiołów chyba coś dawała do expa, nie wiem, znaczy... Zwiększenie obrażeń o 6 za każdy punkt kombinacji. A, to coś daje? Nie wiem, mam nadzieję, jak nie to przewalone umy, nie? XD. Ogólnie dobra. No nie wiem, chyba nic nie daje, ale idziemy expić dalej. I zaliczyłem kolejną wyjebkę na jakimś Zulu Gula i Dida Gula. To niewiele po tym jak sobie rozdałem to, czyli to chyba nie jest aż takie dobre. Więc weźmiemy kulę ognia może, będzie lepiej, no. Dobra, dobra, dobijemy sobie teraz level 33 i będziemy już losować kolejne wyzwanie. Mam nadzieję, że bez wywałki. Aha, jeszcze jedna grupka, dobra, to te Puma i to Zulu Gula. O, 33 level, cyk, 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 cyk. Walniemy sobie coś takiego, może cyk. I losujemy kolejne wyzwanie. Tylko muszę sobie, o, proszę. I... No nie wierzę, jeszcze mamy sobie minimapkę odinstalować, super, tak. Tego jeszcze brakowało, tego jeszcze brakowało. Więc dodatki do gry, moje aktywne dodatki, minimap plus, odinstaluj, żeby nie było F5. No i teraz jeszcze musimy na czuja chodzić, o nie. Dobra, a my, o Jezu, ale to boli, jak ja nie wiem gdzie idę, dobra. Będę musiał chyba używać tego, nie? Chociaż to nie wiem, czy to też jest czy to też nie jest niedozwolone, więc dobra. Ja sobie jeszcze w sumie tutaj zakupię te dwie rzeczy z apki, żeby mieć ten na 25 level secik. I lecimy z expem dalej. Piernicze, ale to boli jak ja klikam tą R-kę. Spamuję w tą R-kę i nie widzę gdzie idę. Tak samo jak spamuję E. O nie, tutaj chyba bym się wywalił, to tutaj nie próbujmy lepiej. I chodźmy może na inną grupkę, ale Jezu, ale to boli w oczy. W sensie, ja nie wiem gdzie idę, serio. Ja nie wiem gdzie ja idę, bo większość mojego grania wygląda tak, że klikam na minimapkę sobie jakiś losowy cel i po prostu mnie tam zaprowadza, a tutaj to w ogóle nic, 0, 0. To jest strasznie dziwne, nie? Bo ja spamuję w tę R-kę już tak przyzwyczajenia i nic po prostu nie ma, nie? Boże święty, ta seria mam nadzieję, że będzie ciekawa. Koniecznie zostawiajcie komentarzyka z wyzwaniami i łapkę w górę. A my... Ja kontynuuję. Oj, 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 było blisko, było blisko. Musicie to przyznać. Tutaj też było coś trochę blisko. Dobra, Nuna Gula jeszcze jakaś, dobra, tutaj ich zbijemy na easy. Tutaj Furumuru, nie wiem, próbujemy? Dobra, próbujemy, jolo. Najwyżej się wyjebiemy. Oj, było blisko do wyjebki, dobra.
Chodźmy jeszcze tutaj, gdzie tu jest? Tu jest jakieś przejście, bo już nie pamiętam. Nie, to jest trójka, to tutaj nie. No, tu nie ma przejścia. Oj, tutaj możemy też się wywalić. Ale nie wywaliliśmy się. Dostaliśmy tarczę i różdżkę. Łapiemy to, ale to nam nie jest potrzebne, bo nie możemy używać <laughs> głównej broni. Nie no, pozdrawiam komentatora, który wymyślił to wyzwanie. Rozumiem expić bez eku jakiegoś bez zwyklaków czy coś, ale expić bez różdżki? No nie wierzę, no nie wierzę. Dobra, nie wiem, chodźmy może tutaj jakoś. Tu? Nie, nie tu. Aha, tu jest wyjście, dobra, głupi jestem. <laughs> Dobra. Tutaj dwa tygrysy zbijemy sobie, bo zawsze dodatkowe kilka procent. Tutaj jakieś te Zulumule, Gulumule. Tutaj mamy jeszcze jakieś Nunagula i tak dalej. Dobra, widzimy się, jak wbiję kolejny level, 34. No i kolejna wyjebka oczywiście. Na jakichś gównianych Zulumulach. Dobra, zrespiłem się ponownie, ale teraz muszę <laughs> znaleźć odpowiednią drogę, jak stąd wyjść, bo ja zawsze chodzę przez środek, nie, to nie tutaj. I muszę tutaj po prostu znaleźć odpowiednie, o, mam, przejście na drugą stronę. No trochę mi to zajęło, nie powiem, że nie. Boże, chyba nie, więc w następnym odcinku nie będzie już tak, że co level jakieś wyzwanie, bo to jest za dużo, za dużo po prostu. Tylko tutaj uznałem, że po prostu pierwsze wyzwanie takie trochę nic nie wniesie do ogólnie rozgrywki, więc dlatego wybrałem kolejne, ale widzę, że więcej czegoś takiego lepiej, żeby nie robić, bo to totalnie niszczy mnie i moje ekspienie, dobra. Idziemy oczywiście dobijać sobie ten levelek na Zulusach i będziemy losować ostatnie już wyzwanie. Mam nadzieję, że to nie będzie utrata kolejnej części ekwipunku, ale zobaczymy, zobaczymy. Dobra, mamy ostatnie kilka procent, bo 96, szybko sobie dobijemy levelek i będziemy losować kolejne już ostatnie, jak mówiłem, wyzwanie, więc uwaga. <clears throat> Cyk, 34 level, plus 4 intelektu, plus 3, 9, 6, 4, a to dobra, to nieważne. Intelekt, cyk, dodajemy sobie unkę do może manny, o tak, i losujemy już ostatnie na dziś wyzwanie. Dobra, rozkręćmy koło. Chcemy, żeby to był dodatek trinkerowe eku. Nie. O, dobra, jest. Jest, dobra. Nie musimy tracić kolejnej części ekwipunku, więc uwaga. <laughs> To będzie ciekawe, to będzie ciekawe. Instalujemy. Odświeżamy. I zobaczmy, co nam się tutaj, jak to wygląda. O shit. Ale się zgliczowało, ty. Ej, to jest zgliczowane, czekaj. Co mam zrobić? Coś takiego? Nie, im się zgliczowały te. No. Ale jestem trinkerem i mam 2G, 2, nie, nie 2G, 2 biliony złota. No. Hełm garnczkowy, talizman mocy wody, co? Tu mam kilka uścisk smoka. Aha, okej. No to się trochę zgliczowało, no ale Trinkerowe eku to trinkerowe eku. Gniew Trinkera. Ulepszenie jest to wymagany poziom 100. Plus 100 do wy... No, patrzcie, jakie mam statystyki. Teraz to mi żadne moby nic nie zrobią. Dobra. Idziemy expić kolejny level. Dobra, zostały nam ostatnie 2% do dobicia. I może je dobijemy tutaj, bo tu się wydaje być ok miejsce do dobicia naszego 301 levelu oczywiście, nie? O nie, tu jest za duża grupka, to nie, bo tu się wywalimy na pewno. Szybko, no jakąś grupkę mi daj, no jakąś grupkę. O, ta grupka jest ok. I właśnie wbijamy nasz 34. Znaczy nie, już 35 level, dobra. Hu, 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 dobra, zakładamy z powrotem wszystkie nasze rzeczy i odinstalujemy sobie minimapa, odinstalujemy trinkerowe eku. Minimap plus, pyk, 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 pyk. Ten odcinek sobie zakończymy biciem oto miłośnika magii. Elity 2 na poziomie setnym, którą sobie tak w sumie no tak trochę biłem, bo jak co chwila się wypierdalałem, no to trzeba by było też se wiadomko jakoś urozmaicić czekanie na to i uwaga, jakieś unii gówniane łapki. Dobra, pożegnamy się stąd. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, zachęcam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na tym kanale, komentarzyka z wyzwankiem na kolejny odcinek i subskrypcji z dzwoneczkiem. Ja wam dziękuję za oglądanie, ja byłem Squllowski. Nara!